Hej, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Dzisiaj będzie to taka strefa beauty, troszeczkę sobie porozmawiamy o farbowaniu, o tych kosmetykach, co kupiłam, no i ogólnie o tym, czy spędzam święta, jak spędzam święta, czy będą vlogmasy, czy ich nie będzie, także zostańcie ze mną. Słychać w tle kaszelek mojej córusi, niestety przejęła pałeczkę po Hanusi. Hanusia już jest w szkole, wszyscy są w szkole. Wszyscy wyzdrowieli, dosłownie przez dwa trzy dni mieli kaszel. Znaczy Hania miała. Oskarek dosłownie, nie wiem, z jeden dzień miał kaszel. I teraz przeszło na Szarlotkę, ale nie ma żadnej temperatury, dobrze się czuje. Daję jej tylko czasem paracetamol, ale ogólnie nie jest aż marudna taka, ani nic z tych rzeczy. Dobra, kochani, no to co, nie przedłużam. Korzystam z tego, że dzieci są w szkole, bo za, zanim będę sprzątała, to muszę po prostu Wam kilka rzeczy tutaj powiedzieć. Dzisiaj postanowiłam farbować włosy, ale nie wiem, czy będę to robiła teraz w tym filmiku, czy po prostu ufarbuję i Wam pokażę już gotową sprawę. Tak pomyślałam, żeby na przykład ufarbować włosy tą oto farbą L'Oreal Colorista, żeby zrobić sobie takie siwe. Podobają mi się siwe, powiem Wam. Czasem, a czasem mam ochotę na takie słoneczne odcienie. I teraz mi właśnie naszła ochota na takie zimne odcienie. Ale też, żeby nie były zbyt mysie, bo ja nie lubię mysich odcieni, ale takie szarości, siwe lubię. Także zobaczymy. Co tam jeszcze? Tutaj ostatnio, kochani, kupiłam w sklepie, gdzie to ja kupowałam? W Saversie, Savers, tą oto farbę. Też ją bardzo lubię. Ona daje taki odcień lekko popielaty, ale nie za mocno. Także jest ładny, chłodny blond, mm, ale też nie za chłodny. Także super sprawa. No i się zastanawiam w ogóle nad tym, czy dzisiaj użyć tej farby, czy, czy tej. Ale chyba jednak zmienię całkowicie odcień i po prostu ufarbuję sobie tą. Pewnie nie będę tego robiła na wizji, po prostu jak będę miała czas, tak będę miała czas. I chciałabym Wam pokazać, co mi przyszło, unboxing. E, paczuszkę otworzyć. Także zaraz tutaj zobaczę, co tutaj w środku jest. E, co jeszcze chciałam Wam tu powiedzieć? O perfumach bym Wam chciała powiedzieć. O chusteczkach. Chusteczki te Simple są po prostu dla mnie rewelacyjne do demakijażu twarzy. Tak samo y, się tyczy płynu micelarnego z tej firmy Simple. Uwielbiam płyn micelarny, dużo bardziej nawet niż tego Garniera różowego. Każdy po prostu musi dobrać sobie do swojego typu skóry do swoich potrzeb. Dla mnie jest rewelacyjny ten Simple, powiem Wam. Tak, ostatnio w aptece jak byłam, kochani, to kupiłam e, takie chusteczki na próbę. Takie coconut. Ja myślałam, że to są do demakijażu, ale one ogólnie są do przemywania twarzy. Tu piszę mm, Coconut Water three in one Facial Wipes. Ym, do czyszczenia, do nawilżenia i do odświeżenia skóry, ale nie ma tu... A, i trzeba uważać na kontakt z oczami, czyli one nie będą się kwalifikowały do demakijażu. Czyli to nie są tak jak te, że te są centralnie do demakijażu. Ale wiecie, kupiłam za funta te dwie paczuszki. Tak nieraz właśnie odświeżyć sobie skórę, czy ciało gdzieś człowiek się upoci, wiecie o co chodzi. I też tak, takie chusteczki kupiłam za funta. Tam właśnie w tym, tej farmacji. Zobaczymy, cztery w jednym tutaj jest. O, te akurat removes makeup, czyli zmywają, czyszczą, tonizują, nawilżają. Z witaminą C są i z prowitaminą B pięć, bez parabenów, bez alkoholu, dermatologicznie testowane, sto procent biodegradalne. No dobra, zobaczymy, wypróbujemy. Powiem Wam, że ostatnio tak polubiłam te chusteczki, bo ja zazwyczaj płynów micelarnych używam, jakiś mleczek później do demakijażu, do mycia twarzy czy żeli. Zależy od pory roku, od wszystkiego. Od wielu czynników zależy. Słuchajcie, więc te rzeczy, które już Wam pokażę, to ja będę odkładała na miejsce, czyli chusteczki odkładam już na miejsce. E, dobra. I teraz tak. E, otworzę może te paczuszki. Co tam mi przyszło? Co ja... Aha, już wiem, co zamawiałam, bo nie jestem pewna, czy to moje, czy to Miśka rzeczy. To są moje rzeczy. Okej, dobra. Czyli szampony przyszły. Szampony z mojej ulubionej firmy. Firma taka, kochani, to jest angielska firma. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych składników. Bardzo, bardzo lubię. To jest formuła wegańska, cruelty free, czyli nie testują, znaczy nie krzywdzą zwierząt, o, w ten sposób. Made in U K.
czterysta mililitrów formuła. Ja kiedyś pierwszy raz kupiłam ten szampon z tej serii w B and M-ie, kochani. W B and M-ie kupowałam i powiem Wam, że tak mi spasował. Dwa w sumie kupiłam te szampony. One były po trzy i pół funta, chyba z pięciu. trzysta mililitrów było, pamiętam. A te jest czterysta mililitrów i ja kupiłam je na, na Amazonie albo na eBayu. Chyba i na Amazonie, i na eBayu kupowałam, bo to byli różni dostawcy. I kochani, yy, dawałam na przykład za czterysta mililitrów niektóre szampony za pięć funtów, bo to chciałam, żeby było kilka zapachów z tej serii. Takie piękne włosy mam po tych szamponach i długi czas nie mogłam ich w ogóle znaleźć. One nie mają S L S-ów ani parabenów. S L S-ów nie mają, to jest bardzo ważne w składzie. Także super. Inne mają, ale nie mają S L S-ów. Super. No uważam, że skład jest ok. Także to jest rozmarynowy akurat. Zobaczcie. Za ten dałam chyba cztery pięćdziesiąt. Najtańszy jaki znalazłam to był czterysta mililitrów, mówię, bo jeszcze były trzysta mililitrów. To są tańsze, bo mogą nawet i trzy i pół funta, yy, kosztować nieraz, plus przesyłka. Także wiem, że jakoś chyba z trzydzieści jeden czy trzydzieści dwa funty wydałam na te szampony. Ale nie żałuję. Zaraz zobaczę, jak one pachną. Okay. No pachnie silnie rozmarynowo, super. Także będzie po-, pobudzał, ym, cebulki włosowe. Ym, z tej drugiej paczuszki, co mi przyszła, to też jest, kochani, yy, szampony są. Ale czekam jeszcze na następne. Tych następnych jeszcze, te następne jeszcze nie przyszły. Yy, drugi jest, ja właśnie ten miałam, kochani, ten miałam i taki bez żadnych dodatków. Yy, on jest Dragon Fruit, pięknie pachnie. Mm, tak grejpfrutowo bym powiedziała. Dużo owoców tutaj jest. Przepięknie pachnie i naprawdę miałam potem bardzo ładne włosy. Odstawały od skóry głowy, wiecie, mm, były takie puszyste, ale wygładzone i nie wysuszał, y, włosów ten szampon, pamiętam. Bardzo fajny. Wszystkie formuły, jakie Wam pokazuję, to mają czterysta mililitrów. To są te droższe wersje. Yy, pamiętam, że z tej serii wzięłam. O, conditioner wzięłam jeden. Tak, teraz mi się dopiero przypomniało. Yy, wzięłam szampon in conditioner. Yy, zobaczcie, kochani.
Grapefruit i orange. Także zaraz tu zobaczę. Ale pięknie pachnie. Pięknie pa- pachnie grapefruitem. Dosyć taki intensywny zapach, ale taki wydaje się bardzo naturalny zapach, nie taki syntetyczny. Wiecie, jak to nieraz w kosmetykach są bardzo syntetyczne te zapachy. Także pamiętam, że za dwa produkty z tej serii akurat, tej Grapefruit i Orange, szampon i odżywka, to dawałam coś ponad dziesięć funtów, czyli były ponad chyba pięć funtów w zestawie. Wzięłam ten cały zestaw, ale szamponu nie widzę. Widzę za to szampony dwa takie wzięłam. Dwa takie. Właśnie te, przepraszam tak za tą zamyłkę, Dragon Fruit i rozmaryn. A reszta mi jeszcze nie przyszła. I teraz to chciałabym Wam pokazać, to moi drodzy, te perfumiki chciałabym otworzyć. Jedne perfumy są, kochani, z Lovely. Lovely Sarah Jessica Parker. Ja tu jakieś miałam, ostatnio kupowałam w zestawie, nie wiem, nie widać tego. Będę starała się Wam pokazać to, może odwrócę kamerę. Tylko że później to zrobię. Także zaraz to otworzę i Wam powiem, co i jak. Wiecie, co ja zrobię? Będę farbowała włosy później. A teraz się wezmę za sprzątanie, wstawię zupę świeżą. Czy ja to miałam, czy nie miałam tego? Butelka się wydaje bardzo, bardzo znajoma. Ja tu nawet chyba przyniosłam jedną butelkę, zobaczcie. W zestawie miałam Born Lovely. To jest Lovely, a ja miałam Born Lovely. Ostatnio. Ale podobna butelka do tej, to już chyba miałam te perfumy. Zaraz zobaczę. One były w zestawie. I jeszcze do tego była perfumetka. Nie jestem pewna, czy mam te perfumy, czy nie. Nie mogę znaleźć tamtej buteleczki, nie wiem, gdzie ona jest. Chyba miałam te perfumy. Ale powiem Wam, że całkiem przyjemnie pachną. Nie są takie mocne, jak to perfumy, nie wiem, Coco Chanel, Mademoiselle czy jakieś tam Giorgio Armani. Ale wiecie, na takie codzienne potrzeby, na codzienne latanie to są spoko. Yy, za te perfumy Lovely to chyba dawałam coś około dziesięć funtów. I tutaj jest ile? Yy, ile? pięćdziesiąt mililitrów chyba jest tego. Tak, pięćdziesiąt mililitrów. A ostatnio, będąc w Saversie, Bo te kupowałam w B and M-ie, a te w Saversie. Ted Baker kupowałam w Saversie. I mają takie pudełeczko. Miałam do wyboru yy, pomiędzy właśnie Ted Baker, a, moi drodzy, taki zapach, którego jeszcze nie miałam z firmy Britney Spears. Taki jasny, różowy. Ale babeczka mi doradziła, mówi, że ten Ted, Ted Baker będzie lepszy, bo się pytałam, które teraz jest taki popularny i ciekawy zapaszek. Mała buteleczka, bo ona ma trzydzieści mililitrów. Mała buteleczka. Ted Baker London Poly. Poly. I zaraz tu zobaczymy, jak pachnie ta. Zaraz ja tu psiknę na drugą, na drugi nadgarstek. Ja nigdy nie pocieram nadgarstka o nadgarstek, bo tak ludzie często robią. O, już czuję coś słodkiego. Czekajcie, jeszcze się musi utlenić, bo troszeczkę alkoholem jedzie. Mm. Pachnie słodziutko. Coś mi przypomina ten zapach. Kurde, co to za zapach mi przypomina? Bardzo taki landrynkowy zapach. Słodziutki, fajny. Ja lubię słodkie zapachy, typu coś, nie wiem, jakaś tam euforia z tych tańszych, czy jakieś tam... O, euforia też była, czekajcie, euforia była za, za dwadzieścia funtów w promocji. Ale ja powiem Wam, lubię testować najpierw różne perfumy. Nie lubię cały czas siedzieć w tych samych perfumach, chociaż nie powiem, bo wracam, tak? Mam swoje jakieś tam określone firmy. Giorgio Armani Code bardzo lubię. E, co tam jeszcze? Pradę lubię. Mm, Coco Chanel Mademoiselle to ja zawsze kochałam i, i po prostu to jest niezmienne dla mnie. I nie ma podróbek. Po prostu tych perfum nikt nie przebije. Bardzo landrynkowy, słodziutki zapach. No na takie codzienne stosowanie powiem Wam, że, że całkiem niezły. Także Polymixtures. Mixtures. Mixtures. Mixtures, tak się to chyba czyta. Polymixtures. Mixtures. Także tak wygląda. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie za to dałam. I co ja jeszcze kupiłam, kochani? Tam w tym W tej aptece jak byłam, bo poszłam po grzebień, ten taki rzadki, co jest na te wszy, bo dziecko przyniosło ze szkoły. Ale już wytępiłam. On tam dużo nie miał, ale miał takie punkciki, więc to były te gnidy, tak? Gnidy to były, więc dałam preparat, wyczesałam później i nie ma, ale to trzeba powtarzać co jakiś czas, no i cała rodzina, to nie jest tak, że tylko jedna osoba, tak? No to wzięłam grzebień, kupiłam i tam grzebień w farmacji plastikowy kosztował funta. A co najlepsze, patrzę do opakowania, tam gdzie był ten preparat na wszy i tam był grzebyczek właśnie dołączony. Gdybym wiedziała, to bym nie poszła do apteki. A ogólnie w aptece metalowy grzebyczek trzynaście funtów w Tesco kosztował. Mówię, no chyba ich porąbało. Już nie wiedzą, jakie ceny brać za to. Jakieś tam specjalne funkcje miał, nie wiem, jakie specjalne funkcje może mieć zwykły grzebyczek metalowy, no ale dajcież spokój, trzynaście funtów za malutki grzebyczek? Chyba ich porąbało. I teraz mam dwa te plastikowe grzebyczki i się sprawdzają. Kochani, Face, Face Fact Hydrating Facial Scrub. Kupiłam sobie taki wegański produkt z tej firmy, co maseczki zazwyczaj używam, te takie w płachcie, co mają różne takie nadruki, jakieś zwierzątka i tak dalej. To jest taki facial scrub, scrub do twarzy z aloe vera, z aloesikiem, także za funt dziesięć, za funt dziesięć, czyli na polskie ile to jest? No funt, nie wiem po ile teraz jest, pięć i pół funta, pięć i pół złoty. Jeden funt chyba kosztuje no coś ponad pięć złotych. Także ten najdroższy szampon pięć funtów, no to razy pięć pięćdziesiąt dajmy na to, tak, no to nie wiem ile wyjdzie, dwadzieścia siedem, około dwadzieścia osiem złotych. Ale naprawdę trzeba szukać y, po kilku dostawcach, szperać po tym internecie, jak się ma oczywiście czas, bo naprawdę można upolować o dużo mniej, tak? Także teraz są ciężkie czasy, więc ludzi nie stać, wiecie, żeby sobie kupować szampony, nie wiem, czy nawet jeden szamponik za trzydzieści złotych przypuśćmy, tak? A co dopiero sobie zapasy robić, więc teraz to się wszystkiego będą pozbywać. I mogą być naprawdę dobre ceny. Mogą być bardzo dobre ceny. Teraz firmy upadają, kochani, więc <laughs> każdy dba o to, żeby tą swoją firmę zachować, żeby pracownicy mieli pracę, żeby się firma nie zamknęła, więc będą robić wszystko, żeby po prostu dopóki będzie można, bo wiadomo, że będzie taki czas, że nie, nie będzie im się w ogóle opłacało produkować tych rzeczy, tak? Więc ja korzystam na razie póki mogę.
I szukam dobrych cen. Szukam dobrych cen, kochani. Jeżeli, jeżeli chodzi na przykład o kalendarze adwentowe. W tamtym roku jaki ja miałam kalendarz? Miałam chyba z Revolution, z Revolution. W poprzednim roku miałam, kochani, kalendarz z Catrice. W tamtym roku jeszcze chyba dodatkowo miałam z W siedem, ta bardzo tania firma. Nie pamiętam, czy jeszcze coś tam kupowałam, czy nie. W tym roku zastanawiałam się, jaki kupić kalendarz, bo mówię tak, Misiek mówi, masz kosmetyki, czy musisz sobie kupić jakieś tam malowidła? Ja mówię, jakieś tam paletki z cieniami to mam mnóstwo, dużo rozdałam ludziom, mnóstwo mam tych paletek, nie jestem w stanie zużyć wszystkiego, więc część po prostu oddałam. A druga sprawa, no te rzeczy, które mi są najbardziej potrzebne, kolorówka, to tak sobie pomyślałam, że jak ja mam mm, kupować pojedyncze takie rzeczy, no chyba że ktoś ma swój ulubiony tusz do rzęs, czy ulubiony podkład do twarzy, no to co innego. Ale tak postanowiłam, mówię, najlepszy jednak będzie kalendarz. Najlepszy będzie kalendarz, poszperam, poszperam i zastanawiałam się nad firmą. Czy Revolution, bo mnie się sprawdza akurat. Nie wszystko może z Revolution. Ten Revolution Pro najbardziej. Eee, ale, ale mówię, nie chcę wydawać za dużo pieniędzy na kalendarz. Nie chcę wydawać za dużo pieniędzy na kosmetyki. No bo wiadomo, są teraz czasy bardzo niepewne. No Misiek mówi, jeszcze nastać, to kup sobie coś lepszego. Ja mówię, no i tak szperam, szperam, mówię, no nie wiem, czy to dobry pomysł. A tak poszperałam, poszperałam. No i zamówiłam sobie. Zamówiłam sobie jeden kalendarz, ale teraz Wam nie będę mówiła jaki. Sami zobaczycie. Yy, tam jest wszystko, co bym chciała. Yy, no, także tyle. To sobie zobaczycie niedługo. Nie wiem, kiedy ja zrobię. Na razie czekam na ten kalendarz. Ma przyjść jakoś do trzeciego grudnia. Może wcześniej przyjdzie. Nie wiem, czy pokażę od razu, czy po prostu, no jak będzie ten grudzień, tak? Bo dużo osób otwiera kalendarze od pierwszego grudnia i codziennie po kilka kalendarzy. A ja nie wiem. Ja myślę, że wcześniej mogę pokazać ten kalendarz, bo być może ktoś będzie chciał sobie kupić. Jeszcze wiecie. Eee, jak ja w ogóle kalendarze chciałam? Powiem Wam, jakich kalendarzy nie kupiłam, a jakie chciałam. W zamyśle było Revolution, w zamyśle było yy, N Y X, N Y X, ale miał bardzo małe takie próbkowe rzeczy, takie niepełnowymiarowe kosmetyki. Yy, co tam jeszcze, kochani? Yy, Number seven, myślałam nad tym. Patrzyłam, tam w zestawie było dużo rzeczy do pielęgnacji, no i też były do makijażu jakieś. Także myślałam nad tym, grubo myślałam. Co tam jeszcze? Też myślałam, że może z L'Oreala jakieś, jakąś kolorówkę, ale ostatnio coś mi się te tusze do rzęs nie podobają, gdzie bardzo lubiłam na przykład z L'Oreala tusze przeróżne, ale dopóki mnie jeden tusz nie uczulił, ten z Paradise chyba to był, tak? Jakoś tak Paradise chyba to się nazywało. Taki najnowszy tusz był. I myślałam, że może dlatego, że to jest wodoodporny, ale nie. Nawet te niewodoodporne mnie po prostu zaczęły uczulać, gdzie kiedyś byłam bardzo odporna na takie rzeczy, a teraz coś dodają, co mnie po prostu denerwuje. Nie lubię w ogóle wodoodpornych rzeczy, kosmetyków nie lubię. Od ponad pół roku nie, nie stosuję w ogóle żadnych fluidów, żadnych podkładów na twarz. Teraz też nie mam nic, kompletnie. Tylko pielęgnację. Tylko pielęgnację, kochani. Ale mówię, jak jest zima, to ja lubię jednak chociażby w formie takiej ochrony sobie jednak zapodać taki, wiecie, lekko kryjący chociażby podkład, bo jednak jak jest jakiś mróz, przymrozek, a dzisiaj to jest taki mróz, taki straszny mróz, moi drodzy. Widać po oknach, kto ogrzewa na przykład, a kto nie ogrzewa. Dosłownie widać to, bo zaraz są szyby mocno zaparowane albo mróz jest na szybach, a dzisiaj to był taki przymrozek. Ludzie na Facebooku wypisują takie rzeczy, że są tak wkurzeni na te ceny prądu i gazu, że doładowują na przykład nawet po czterdzieści funtów na tydzień, <laughs> gdzie kiedyś na przykład góra dwadzieścia płacili. No, a ja ich pocieszam, że zobaczycie, jeszcze będzie drożej, także przygotujcie się. Jak tam z jedną babeczką gadałam, co stała na przejściu z lizakiem, co dzieci przeprowadza, no to mówiłam, niech się pani przygotuje, bo będzie taka drożyzna, a jeżeli chodzi o prąd i gaz, to będzie, to będą takie kosmiczne ceny, astronomiczne dosłownie. No to ona tak patrzyła, ale tak z niedowierzaniem, a teraz po prostu ludzie zaczynają to odczuwać po kieszeni i, i, i ten. Także jeżeli chodzi o mnie, włączam zawsze tak z rana, jak dzieci mają wstać. No i ja nie wiem, tak z pół godziny, godzinę, tak żeby ludzie się zagrzali, a potem to już wiecie, w ciągu dnia to się gotuje, to robi, to jest ciepło. No i na przykład jak jest gdzieś tam wieczorkiem czy po południu mocno już zimno, no to wtedy włączam. Ale my się ciepło ubieramy i też staramy się przyzwyczaić do mrozów. W ogóle jakieś takie dziwne słońce jest.
Yy, niby jest wielgaśne słońce, a ono w ogóle jakby nie grzało. Nie wiem, takie mam wrażenie. Mówią, że ma, że nadchodzi globalne ocieplenie. Ja na przykład w swojej opinii widzę, że raczej globalne oziębienie nadchodzi, a nie ocieplenie. Oni coś tam pierdzielą tak, że wiecie co? Ja tak słucham ich trzy po trzy i nie biorę tego do siebie. Zresztą jak Biblię czytam, to raczej będzie zimno, a nie ciepło, powiem wam. Nie wiem, piszcie co myślicie. Czy będzie ciepło, czy będzie zimno. No, także tam w Biblii był, był taki właśnie werset, że ażeby was nie zaskoczyło w zimnie albo w szabat. E, no jak już tam będzie apokalipsa i tak dalej. Także <clears throat> nie wiadomo, nie wiadomo, ale bardziej wygląda na to, że będzie zimno, naprawdę będzie zima sroga, niż, niż globalne ocieplenie, tak jak oni pierdzielą cały czas o tym globalnym ociepleniu. I tak się zastanawiam, czy te rzeki, co oni pokazują, że yy, pokazują głód, że jest susza i tak dalej. Ja się zgodzę. Będzie głód, bo oni doprowadzają do tego, żeby ten głód był, sztucznie nawet wywołany, ale jeżeli chodzi o, o to globalne ocieplenie, to mi się wydaje, że to jest takie celowe gadanie tylko, taka medialna nagonka, żeby ludzie tak myśleli, a tak naprawdę to mi się wydaje, że wręcz przeciwnie, będzie zimno, zimno, zimno. No i muszę wypróbować dzisiaj ten tusz, tusz do rzęs Bourjois. Z dziesięciu funtów na cztery. Także sześć funtów różnicy. I coś ja tu jeszcze miałam? O. Jeszcze nie używałam tego kremu z tej firmy Face Fact. On jest z hyaluronic acid, no, z kwasem hialuronowym i z jakąś tam owsianką. No. To jest coś, coś na wzór, kochani, CeraVe. Także tyle, będę kończyć. Dzisiaj była taka pogadanka. Yy, najpierw posprzątam dom, wstawię rosół i tam sobie przygotuję stanowisko do farbowania i dopiero myślę, że jak pójdę po Hanię i jak wrócę, to po prostu zacznę sobie farbować te włosy. Także nie będzie to w dzisiejszym vlogu albo jakoś na koniec filmiku, chociaż nie, nie będzie to w dzisiejszym vlogu, bo to aż dwadzieścia siedem minut ten filmik już trwa. Matko, ja tak długo gadam? Gadam, gadam jak potrzaskana. Dobra, nic, uciekam. Trzymajcie się, pa pa.